Oblężenie S U Wów. Maserati Levante, Mercedesy i Lambo Calambo. Nissano G T R i Cullinano w tle. Co? <laughs> Nissano G T R i Cullinano w tle. Rzadka fura ostatnio na warszawskich ulicach. Ale potężna specyfikacja, widzowie. Ciemna zieleń. Fajna. I brązowy środek. Widzowie, dzisiaj w naszych ręta, rękach Ferrari dwieście dziewięćdziesiąt sześć G T S. Niestety bez Noviteka, ale jest w planach. Tylko są lekkie problemy, ale w przyszłości będzie i materiał z Novitekiem, z tą furą. Na razie musimy się nacieszyć taką pięknością. Widzowie, tak się wyciąga trupa z Porsche G T trzy R S.
Jezu, chętnie, dziękuję ślicznie.
Powiesz to?
Tak.
Teraz tego na fotel.
Opa tego. Lotus.
Zostajesz, Michał, lecimy dalej.
Tak?
Lotusa.
Gietek pod schodami. Tego typu dla widza. Patriotyczny A M G G T. Co to zaś się dzieje, że tu A M G G T na środku placu stoi? What the hell? Lamborghini Huracan Evo Spider, który jeździ już nie wiadomo ile w Warszawie i obecnie jest w wypożyczalni, a tutaj naprzeciwko Ferrari Purosangue. Koń przeciwko bykowi. Bardzo ciekawe wykończenia na całym, całej przestrzeni właściwie Ferrari Purosangue, tutaj nad pod lusterkiem złote elementy, jasny środeczek, V dwanaście pod maską, bajka. Jo, i włoska flaga, ciekawostka, tego nie widziałem wcześniej. No i tutaj Lamborghini Huracan Evo w Spiderze, Cabrio. Evo, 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 czyli najłatwiejszy do spotkania w Warszawie Huracan. V dziesięć oczywiście. No i tutaj, u, miśka, miśka. No i sztuka z wypożyczalni obecnie. Ale ładna. Ja nie pamiętam, czy to jest okleina, czy to jest lakier, to chyba lakier był w ogóle. Chyba lakier i jest to, ale jest to na pewno kolor fabrycznie zamontowany w tym konkretnym Huracanie. Także taka ciekawostka dla widza, że tak wyjechał właśnie z salonu w takiej postaci, a nie gdzieś na detailingu był klejony. Ale nie pamiętam, czy to kleina, czy lakier. Chyba lakier. Combo bombo dla widza. Combo bombo. Jeszcze szybki look na giata dla widza. Fajne te wstawki, podobały mi się. Combo bombo. F dwanaście Berlinetta i R S sześć w ładnym, bardzo ładnym, żółciutkim speku. Fajny. Tylko szkoda, że to F dwanaście jeździ zawsze. Jakieś nowe by się przydało. Nie podpuszczam, ale ktoś z widzów może kupić takie. Nie, nie będę płakał. Nie będę narzekać.
G T R dla widza. Drodzy widzowie, Lamborghini Urus w Noviteku. Full body Novitec. Cholera. Mocna rzecz. Combo bombo. Purosangue, Urus, Huracan. Dzieje się. Gdzie jest Malik? Gdzie jest Malik Montana? To jego Maybach. Lamborghini Urus w full body od Noviteca. Łącznie z wydechem. Zmiany, między innymi poszerzenie, obniżenie, felga, tutaj wszystko, pyk. Wloty, karbonowa lota, wydeszek zmieniony, Novitec, bajeczka. Szczerze, mega dojebana fura, no i potężnie brzmi. Ciekawostka, że tutaj widzę, że pod lampami nawet są umieszczone wloty powietrza. Ciekawe, czy fejkowe, czy legitnie coś dają. I to na każdej feldze takie wentylki. Miasto suwów. Urus Novitec, Alpinka, Purosangue, F dwanaście, A M G G T R, Bentley G T. Dzieje się. I Roj, Roj, a za nim Matra. Rzadki klasyczek dla widza. Patrzcie, to widzę, jaki ładny Bentley. I felga pod kolor. I taka ładna. Kurde. Myślę, że jeden z ładniejszych Bentley, jakie widziałem tutaj w Warszawce. Tak zwany top spec. Jeden pomidorek i drugi pomidorek. Ferrari F osiem Burrito, znaczy Tributo. W Rosso Corsie Classic Spec na Classic Ferrari. Najpopularniejsze polskie Ferrari chyba, czyli F osiem Tributo. Tak to wygląda.
Ale nie będę wybrzydzać, bo nic lepszego dzisiaj nie jeździ. G T A Efekt. Biały Aston Martin D B X. Ulala. Ładny, kulturalny spek. I dość rzadki. Pierwszy raz chyba widzę D B X akurat w tym kolorku. Ładny. Ogólnie imo biały bardzo pasuje do Astonów, a ten jeszcze ma białe wnętrze. Bailando. I to w ogóle jest D B X siedemset siedem. siedemset siedem Q C. Mocniejsza wersja oczywiście. To jest dopiero Bailando. Szczerze, jeden chyba z takich Dream Daily Suwików. Piękny. Widzowie, przed wami Lamborghini Diablo w wersji V T V T. I jest to Lambo należące do Maćka Musiała, polskiego aktora. I jest to Lambo w specce bodajże, która w tej specce bodajże jest tylko trzy Diablo, o ile się nie mylę. I to jest właśnie jedno z nich. Srebrny, ciemne, taki grafit na zewnątrz i biel w środku. Piękna fura. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Kosmos, naprawdę. To auto zobaczyć na ulicy. Szczerze, pierwszy raz widzę tak na ulicy, żeby sobie stało. I w Warszawie to w ogóle kosmos. Auto, które naprawdę tak wygląda, aż mi się język plącze, człowieku. Czuję się, jakbym był pod wpływem. Kosmos. Kosmos. No i top spec, totalny. Naprawdę, niby nic niezwykłego, taki grafit. Jasny środeczek, ale na tym samochodzie wygląda bajka. Panie i panowie, Alpine A sto dziesięć R, czyli chyba najmocniejsza wersja Alpiny A sto dziesięć i najrzadsza i najdroższa oczywiście. Potężne, czy nie potężne? No jak na Alpinę potężne skrzydło, dokładki, torowa maszyna i szczerze mega ładna. Z tych wszystkich Alpin A sto dziesięć według mnie ta R K właśnie jest najładniejsza, najbardziej taka agresywna. Jakie fotele? Ulala.
Panie i panowie, przed wami drogie, przemocarne dzisiejszego dnia Lamborghini S V J Roadster z wydechem od Gintani. To to ryczy dopiero. U mnie na YouTubeku możecie zresztą zobaczyć materiał już z takim Aventadorem właśnie S V J z wydechem od Gintani. Jak to pluje ogniem i jakie to jest głośne. Naprawdę dźwięk potrafi się nieść z kilka kilometrów. Przemocarne. O! Hello! No, także spocik kolejny mocny. Kilka baniek na koła plus wydech też mega drogi. A jak to brzmi? Może wam dam jakąś wstaweczkę, jak to chodziło z tym ostatnim Aventadorem. Innym zresztą. Aston Martin Vantage z V dwanaście pod maską. Wygląda po prostu nieziemsko, zjawiskowo. I naprawdę auto, którego można pozazdrościć w dzisiejszych czasach. Auto z gustem przede wszystkim. Pięknie brzmiąca, naprawdę pięknie brzmiąca V dwanaście. Momentami potrafi brzmieć niczym Aventador jakiś. Naprawdę cudny samochód i fajnie, że ktoś tym jeździ po Warszawie. Jeden z elementów, który jest na pewno charakterystyczny dla wersji z V dwanaście, to między innymi te wloty, które dają dużo agresji. Jakieś tutaj wiadomo lekkie dokładki i tak dalej. V dwanaście Vantage S emblemacik. No piękny samochód i tak szczerze, jeden na pewno z moich dream carów. Huracan Evo. Hello. Ja cię pierdolę, jaki samochód, ty. Wujek Ali pomagali.
Ściemniłem to tak, mówiłeś, że trzeba ściemnić i kurwa auta nie widzę.
Sigma.
No i widzowie, mamy Diablo w lepszym świetle, można się ładniej przyjrzeć. No i o wiele piękniej to tutaj wygląda, jak jest ładnie oświetlone. Teraz to to naprawdę robi mega wrażenie. Kosmos. To F M leci. Diablo V T. Kosmos. I obok pięćset dwanaście T R. Również tego samego właściciela. Kombo bombo. Piękny samochód. Przepiękny. Tak zwane combo bombo. pięćset dwanaście T R i Diablo V T. Oba w pięknych spekach. Kosmos. Oddaję takie coś. Ja cię kręcę, widzowie, zobaczcie to. Nie dość, że Lamborghini Urus i to S E nowy, jeszcze Audi R osiem. W tym samym speku. What the hell?
Audi Sport.
Ja cię kręcę, ale combo bombo.
Człowiek
Ufus. Hello, hello.
Babka.
Widzowie, patrzcie, najnowsze A M G G T sześć trzy to ze combo ma spoiler. Niezły. Fajny, niby szary, zwykły spek, taki oczywisty, ale mi się podoba. Ten felunek ładny, fajny, fajnie pasuje, wypełnia tak dobrze.